Witam Państwa. Dzisiejszy wykład poprowadzi profesor habilitowany nauk doktorskich Michał Tłuk.
Yo, teraz akurat nigdzie, bo jestem na altanie, w sumie wyjebany, no nie jestem w stanie, jestem zajebany bardziej. Jak stąd wiedzieć, że mam pokazać kutasa. To nie moja klasa, to jest kurwa wyższa klasa, mam tu asa w rękawie, ci go pokażę, zabiję, to cię rozbiję, twoją banię, twoją czaszkę Kant. Kiedy wchodzę, mierzę Emanuel Kant, ja go sprawdzę, jaka szkoła, ja pierdolę, chowali matuła, kiedy tu wchodzę, to jest nowa szkoła, weź to zobacz.
Także kontynuując. Fizyka kwantowa opiera się na... Bierzmowanie jest, nie jest potrzebne. Kres dolny. Jeśli zbiorze wszystkich elementów, gangsterem jest.